To jest przegląd w Traffic FM. Najwięcej lokalnych informacji z Wrocławia.
Grzegorz Ossowski, zapraszam. Zabijaj potwory, ratuj kobiety. Albo odwrotnie, wszystko w oknie twojej przeglądarki. To fabuła najnowszej wrocławskiej gry DumaTaernu, która ma wszelkie predyspozycje, aby już niedługo stać się hitem internetu. Produkcję, osadzoną mocno w świecie średniowiecznego fantasy, przygotowało wrocławskie studio White Moon.
Żądne władzy i krwi cesarstwo Utor napadło na Taern. Paląc, łupiąc, mordując, dotarli do samej stolicy, królewskiej twierdzy Kagliharmon.
Taern to tak zwane MMORPG, czyli masowa gra fabularna. Gracz sam tworzy swoją postać, a następnie za jej pomocą zabija kolejnych wrogów, wykonuje zadania i wspina się po szczeblach kariery poszukiwacza przygód. Może też zawierać sojusze z innymi graczami albo wręcz przeciwnie, podstępnie ich eliminować. Tego typu gier na rynku jest już sporo, ale jak przekonuje jej współtwórca Krzysztof Danilewicz, DumaTaernu jest wyjątkowo zaawansowana technologicznie.
Większość gier w przeglądarkach jest dosyć statycznych. Jakieś tabelki, wszystko opiera się na liczbach. Tutaj stworzyliśmy grę, która wygląda mniej więcej tak jak gry pecetowe, pudełkowe 6-7 lat temu. Czyli jest pełna grafika. Mamy swoją postać, chodzimy nią po mapie, uczestniczymy w walce. Jeżeli rzucamy fireballa, to ten fireball leci, rozpryskuje się na przeciwniku.
A jak przebiega walka? O krótką prezentację poprosiliśmy Anetę Pruszyńską z White Moon.
W tym momencie akurat zaatakowały mnie trzy wilki. Postanowiłam rozłożyć je atakami voodoo, ukucie lalki. Mam także... O, no, skończyła się walka, gdyż wygrałam. No, voodoo jest silne po prostu. Silna postać, dobrze, mamy następne wilki. No dobra, nie będę nawet odpoczywać, bo po prostu atakuję je znienacka.
Twórcy mają nadzieję, że gra już niedługo podbije polski internet, a w zanadrzu mają jeszcze wersję niemiecko- i anglojęzyczną. Warto dodać, że gra jest bezpłatna, więc jeśli sami chcecie spróbować pozabijać dla relaksu trochę goblinów albo smoków, to Dumę Taernu znajdziecie pod adresem www.taern.pl.